Na targach zaprezentowało się ponad siedemdziesięciu wystawców, wśród nich pracodawcy, szkoły wyższe, instytucje szkoleniowe oraz organizacje wspierające rynek pracy. Dla wielu młodych ludzi kończących szkołę to doskonała okazja, by porozmawiać z potencjalnymi pracodawcami i zaplanować swoją przyszłość.
Z praktycznego punktu widzenia nie ma takiego jednego miejsca, gdzie można by było znaleźć zarówno tylu pracodawców potencjalnych, jak i firm szkoleniowych, jak i, <clears throat> przepraszam, uczelni wyższych. Także praktycznie dla wszystkich ludzi, którzy tutaj się pojawią, jest jakaś oferta na kilkuset metrach kwadratowych i w zasięgu ręki. Możliwość porozmawiania z osobami naprzeciwko, bezpośredni kontakt. Myślę, że nie ma nic lepszego, tylko się przełamać, jeżeli ktoś ma z tym problem, odważnie wyjść, porozmawiać, wziąć ulotkę, dopytać. I, i tak, jak najbardziej warto.
Targi zorganizowali wspólnie Powiatowy Urząd Pracy w Lubinie, Związek Pracodawców Polska Miedź oraz Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna. Wydarzenie po raz pierwszy odbyło się w Zespole Szkół numer dwa, co pozwoliło pomieścić rosnącą liczbę uczestników.
Zdajemy sobie sprawę, że jest koniec roku szkolnego. Młodzież jest bardzo zainteresowana, czy też kierunkiem kolejnych studiów, kolejnych szkół, jakie podjąć, czy też znalezieniem pracy, chociażby tej tymczasowej na okres wakacji. Także liczyliśmy na to, że młodzież dopisze i że przyjdą tłumnie na te targi pracy.
Targi pracy są tu w Lubinie na pewno wyjątkowe pod tym kątem, że ma, że odwiedzający mają bardzo szeroką ofertę e, tych przedsiębiorstw i tych pracodawców, którzy reprezentują Zagłębie Miedziowe. To jest coś niesamowitego i zarówno tu w Lubinie, jak i na targach w Polkowicach było to bardzo wyraźnie zauważalne, że tych pracowników ci pracodawcy potrzebują. Ale tak jak popatrzymy po tych targach, to naprawdę i uczniowie, i osoby, które poszukują pracy, mają z czego wybierać.
Lubińskie Targi Pracy i Edukacji z roku na rok rosną w siłę. Kolejna edycja z pewnością odbędzie się w jeszcze większej przestrzeni, bo chętnych, by wziąć udział, wciąż przybywa.